No i po przejechaniu sześciu kilometrów i czterystu metrów jestem w punkcie startowym. Jestem w miejscu, gdzie według mojej mapy Jedłownicki Potok łączy się z drugim takim melioracyjnym dopływem i tworzy się rzeka Leśnica. Widzicie moją kropeczkę? Jestem dokładnie w tym punkcie, gdzie te dwa, a jak to nazwać? Potoki, rowy, cokolwiek łączą się i to już według tej mapy jest Leśnica. Dobra, zaczynamy tą mikroprzygodę, zaczynamy jazdę wzdłuż tej rzeki. Mam do przejechania niecałe siedemnaście kilometrów, jeśli uda mi się trzymać tak blisko rzeki, jak to możliwe. Na pewno na mojej drodze będą jakieś przeszkody. Zarezerwowałem sobie jakieś pięć godzin na pokonanie tych siedemnastu kilometrów, że mam nadzieję, że się uda. Zabrałem wygodne buty, bo to na pewno nie będzie czysta jazda rowerowa. Pierwszy most przed nami. Dobra, i teraz tu może być właśnie to, czego się trochę obawiam, czyli wjeżdża-, wjeżdżanie na prywatne posesje. Brama jakaś jest, mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie zje. W takich chwilach bardzo się cieszę, że nie mieszkamy w Stanach. Oczywiście ja was nie namawiam do naruszania prywatnej własności, ale rzeki chyba jeszcze nie są prywatne. A ja będę starał się trzymać jak najbliżej tego koryta. Daleko nie ujechałem. Trzeba było być na drugim brzegu, tam jest lepiej. Gdzie teraz? Gdzie teraz mnie rzeka poprowadzi? Kolejny mostek. Kaczuszki, kaczuszki. I kolejne ogrodzenie przede mną. Niedostępna Leśnica. Gdy pomysł jazdy tą rzeką od źródeł, nazwijmy to, do ujścia przyszedł mi do głowy, to wiedziałem, że muszę się śpieszyć. Muszę się śpieszyć, zanim wegetacja nie ruszy na dobre, bo jak to wszystko zarośnie tutaj, jak wiosna wystartuje, to myślę, że realizacja tego celu byłaby bardzo trudna. Bo mówiłem, że cel jest taki, żeby poruszać się od źródeł do ujścia, nie? Wiele z tych miejsc, w których będę, to są miejsca dla mnie zupełnie nowe. To będą miejsca dla mnie zupełnie nowe. Ale niektóre to będą takie miejsca, które przekraczałem wiele razy, setki razy, jeśli nie tysiące. Tylko teraz zobaczę je z zupełnie innej perspektywy.
O, zrobiło się wąsko. Trochę za wąsko. Dobra, muszę pierwszy raz odsunąć się od rzeki. Tam się nie przedrę z rowerem. Zobaczymy, czy dalej się uda jechać wzdłuż rzeki. Tu jest płot ogrodzony. Tu rzeka prywatna, pogrodzone z każdej strony. Tam ogrodzenie, tu ogrodzenia. Zbliżam się do ulicy Rybnickiej. To jest to miejsce, w którym rzekę Leśnicę przekraczałem chyba tysiąc razy. Ale to dla mnie był zawsze jakiś ściek, rów melioracyjny, to nie była rzeka. Teren koksowni, wstęp wzbroniony. Teren koksowni, wstęp wzbroniony, to nie będziemy przypału robić, nie będziemy wstępować. Ale zobaczymy, czy tutaj się uda, uda obejść. Nie, tu się nie uda, nie uda obejść. Tam trzeba byłoby przejść nasypem kolejowym. Więc robimy taktyczny wycof i te kilkaset metrów, bo to chyba nie więcej niż kilkaset metrów, objedziemy. O, wiecie, co by tu było na wiosnę, na lato? Teren nie do przejścia. Tak, ta rzeka jest chora, nie jest w najlepszym stanie. Co, damy radę dalej? Ścieżka jest, tylko się drzewa poprzewracały. Strzeż się pociągu. Dzieci, nie róbcie tego w domu.
Okej, ale gdzie jest, gdzie jest moja rzeka? Przejście zabronione. Kurde, z drugiej strony nie było takiego znaczka. Odnalazłem rzekę z powrotem. I teraz tu jest na mapie taka ciekawa rzecz, bo według mapy ta rzeka gdzieś tu znika. Już jakieś chyba dwa i pół kilometra przejechałem. Pół godziny ponad. Znalazłem miejsce, w którym rzeka znika. Pływa sobie tu pod ziemię. Jest gdzieś puszczona tu pod tą drogą, pod tym wiaduktem. Gdzieś tam powinna wypłynąć za kilkadziesiąt metrów. Trzy kilometry mojej zasadniczej trasy nawet nie minęły jeszcze, a ta mikroprzygoda już jest wyjątkowa. Jestem w miejscach naprawdę, które mijam codziennie. Tym wiaduktem, tą drogą. Codziennie zawożę dzieci do szkoły, do przedszkola, ale z tej perspektywy nigdy go nie widziałem. Jest miejsce, w którym rzeka znowu wychodzi z podziemi. Ktoś tu chyba mieszkał. Albo mieszka. Teraz mam taki krótki, bagnisty fragment, który muszę ominąć. Chociaż tu jest jakaś droga. Spróbujmy. No nie, przez rzekę nie będziemy skakać w tym terenie, więc chwilowo odwrót trzeba zarządzić. Rzeka płynie tutaj. Okej, droga do posesji. Rzeka płynie tam. Szukamy jakiejś ścieżki. Jadę za dzikami. Dziki, dziki nie mogą się mylić. Ale grząsko. Widzicie, nawet czasem wygląda jak rzeka. Tutaj bym packraftem nawet spłynął. Jakie bagniska, jakie rozlewiska. I to wszystko gdzieś wciśnięte w środek małego miasteczka. Jakiś znak drogowy, musi być tu jakaś cywilizacja. Nie, jest tylko znak. I uwierzycie mi, że jestem mniej niż kilometr w linii prostej od McDonalda? Tam jest McDonald's za tymi drzewami.
Całkiem tu dziko. Może być problem, bo te mokradła po prawej zaczynają się niebezpiecznie zbliżać do rzeki. Mam nadzieję, że mnie nie odetną. Czyżby dziki się myliły? Będę tu tratwę budował zaraz z tych traw. Idź na rower, mówili. Zawsze mogłem to robić w Australii, a w Australii mają węże. Więc dobrze, że nie robię tego w Australii. Wspinaczka z rowerem uratowany. Już ponad godzina w drodze, cztery kilometry za mną. Będzie rekordowa średnia. Wychodziłem z domu, to tego nie zabierałem. Tutaj mam taki zbieg atrakcji, bo mam i, <clears throat> i most nad drogą, i wiadukt kolejowy, i służbę ochrony kolei. Trzeba to tu jakoś mądrze wymyślić. I też istotne jest, żebym był na prawym brzegu rzeki, bo na lewym brzegu widzę na mapie, że jest jakiś kanał. <clears throat> Kanał na tyle szeroki, że ciężko byłoby go przekroczyć. Roślinność krzyczy, nie rób tego, to jest głupie, nie puszczę cię. Puszczaj. Kolejne przeszkody na mojej drodze. Nasyp kolejowy. Muszę się znaleźć tam. No tu jest dosyć stromo. Jest ścieżka, ale no taka prawie że pionowa. Nie wiem, czy tu nie polecę z rowerem, ale spróbujemy. Spróbujemy, nie? Normalnie to by można było rower spuścić pierwszy. Ta ścieżka chyba nie została zaprojektowana do użycia z rowerami. O! Jest. Bear Grylls byłby dumny.
Ten odcinek tej rzeki to jest cały sprawca tego zamieszania. Ten odcinek tej rzeki i ta budowa tego prawdopodobnie kolejnego bardzo nam potrzebnego centrum handlowego to jest cały sprawca tego zamieszania. Tutaj był las. Tutaj był las. Las, który doskonale zasłaniał tą rzekę, ale las wycięli, beton wylali, rzekę odsłonili. I jechałem sobie na rowerze kiedyś tamtą drogą i mówię, ej, tu jest coś, co wygląda jak rzeka. Nie już jak ściek, nie już jak kanał. Dalej uregulowane, ale coś, co wygląda jak rzeka. Spojrzałem na mapę i zobaczyłem, że to faktycznie jest rzeka. No i to nie jest tak, że ja mam wielką przyjemność z jazdy wzdłuż uregulowanej rzeki, która na długim swoim odcinku przypomina taki właśnie rów melioracyjny, miejski, miejski ściek. Nie, nie mam wielkiej przyjemności z takiej jazdy. Ja po prostu mam ogromną nadzieję, że ta rzeka, zanim znajdzie ujście w Olzie czy w Szotkówce, zanim znajdzie ujście, trochę zmieni swój charakter. Mam takie podejrzenia po analizie mapy. Jak sobie wymierzyłem tą rzekę, ile, jaką ona ma długość, to pod koniec jej biegu znalazłem odcinki, które tak przyjemnie meandrują i w niczym nie, przyko- nie przypominają uregulowanego prostego koryta. I właśnie liczę na to, że tamta Leśnica pokaże trochę inne oblicze. Teraz Leśnica płynie przez, no, przez środek miasta, a więc raczej tutaj będę musiał trzymać się asfaltów i po prostu jechać równolegle do tej rzeki. Jakie szczęście, że jestem po tej stronie brzegu, a nie po drugiej. No to jeszcze pół biedy, ale tamten masakra. No nie, rowerem nie. Dobra, ale ja teraz wiem, że zbliżam się do fragmentu tej rzeki, wzdłuż której biegnie ścieżka rowerowa. Żółty i niebieski szlak rowerowy. Wzdłuż Leśnicy.
Właśnie sobie zdałem sprawę z jednej świetnej, bardzo prostej rzeczy. Ja na ten wyjazd w ogóle nie przygotowałem mapy. Poza tym, że wymierzyłem rzekę, żeby wiedzieć, jaka to jest mniej więcej odległość. Nie przygotowałem żadnego G P X-a, żadnej mapy, nie mam śladu wgranego w zegarek, nie mam nawigacji. Po prostu jadę wzdłuż rzeki, kieruję się wzdłuż rzeki, najprościej jak się da. Niby prosta rzecz, ale dzisiaj już taka nieoczywista, nie? Na szczęście na tym odcinku dużo bardziej jezdna trasa. Nie, żebym się jakoś bardzo śpieszył z tą mikroprzygodą, ale no przed zachodem słońca chciałbym zdążyć. To nadal uregulowane koryto, ale już wygląda trochę lepiej. Przynajmniej okolica wygląda trochę lepiej. No, z każdym kilometrem rzeka coraz większa i większa się robi. Taka mądrość ludowa, wiecie. Rzeka, im więcej wody, tym większa jest, nie? O, a tutaj też jakaś ciekawostka. Coś, co wygląda na opuszczone budynki. I taki jakiś nietypowy budynek bez okien. Dobra, moja ciekawość została zaspokojona przez mapy Google'a. Te dziwnie wyglądające budynki to oczyszczalnia ścieków. Więc romantyzm jakby upadł tej sytuacji. No ale musicie przyznać, że zrobiło się tu jakby ładniej, przyjemniej. A jesteśmy dziesięć kilometrów od źródła Leśnicy. dziesięć kilometrów z biegiem rzeki już się przemieszczam. Normalnie najprawdziwszy bród. Ale wiecie co, nie dzisiaj, bo tu obok jest mostek. Dojazd do mostku też wcale nie jest taki tutaj oczywisty. Gdym, o, ho, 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 proszę Państwa, uniknął po prostu niesamowicie niebezpiecznej sytuacji. Było blisko. No nie, ale z mostka nie mogę skorzystać, bo ja muszę zostać po tej stronie rzeki. Po prawej stronie rzeki muszę zostać. Tu są jakieś ogrodzenia, płoty.
Ławeczek ktoś sobie przygotował z widokiem na zakole rzeki. No ładnie. Coś tu jakby wygląda na ścieżkę. Dobra, odwołuję. Przed chwilą wyglądało, już nie wygląda. No, będę się zbliżał właśnie do tego fragmentu rzeki, który powinien być najbardziej dziki. Zobaczcie, jak się nam rozrosła leśnica. A ze mną autostrada A jeden. Muszę zobaczyć, czy tam się da jechać. Tak trochę liczyłem na to, że im, im bliżej ujścia, tym łatwiej będzie jechać. A teraz na tym odcinku jest trochę inaczej jednak. Powalonych drzew jeszcze dzisiaj nie mieliśmy. Tak oddaliłem się teraz od rzeki na szerokość pola. Tam z kraju tego pola płynie rzeka. Ale grzązłem tam strasznie. Więc troszkę sobie ułatwiam. Znaczy ułatwiam. Ciekawe, ile stopni będzie latem. Wszystkie stopnie będą. Zobaczcie, jaki, jaki świetny przystanek autobusowy. Normalnie aż sobie usiądę. Przychodzisz na przystanek, nie? Siadasz sobie. Ale idzie sąsiad, tak z którym się nie dogadujesz za bardzo. No to cyk. Proszę i sobie czekacie na autobus, nie? Komfortowo. Leśnica jakieś dwadzieścia metrów ode mnie. Tam gdzie ta linia drzew.
Kilkanaście kilometrów temu to był zbieg dwóch rowów melioracyjnych. No to jest ten najbardziej dziki fragment rzeki Leśnica. Ten fragment, w którym jeszcze zachowała swój naturalny bieg, nieuregulowany. Licznik pokazuje mi na ten moment już trzydzieści kilometrów. sześć miałem dojazdowych, czyli dwadzieścia cztery wzdłuż tej rzeki. Jeszcze ostatni odcinek. Odcinek do ujścia. No i tu się kończy moja dzisiejsza towarzyszka. Tu Leśnica uchodzi do Szotkówki. Może być na odwrót, jak komuś bardziej pasuje. I ta Szotkówka za kilkaset metrów wpadnie do Olzy. Patrzcie, jaki grzyb. Czasem warto się zatrzymać, żeby zobaczyć grzyba. Takie miejsce doprowadziła nas ta Leśnica, która zaczynała się tymi dwoma rowami melioracyjnymi. Ujście rzeki Szotkówka do Olzy. Granica państwa Polska-Czechy. Patrzcie na to. Moja córka by powiedziała, żebym tego nie robił. Nie będę robił, sam jestem. Wpadnę i co? Kto mi pomoże? No to jest rdestowiec. Tutaj jak to wszystko urośnie, to te nasze środkowe europejskie lasy zaczynają się w dżunglę zmieniać. No tu w okresie wegetacji nie do przejścia. I to będzie symboliczny koniec mojej przygody.
Szotkówka, Leśnica wpadają do Olzy. A tam już Republika Czeska. Licznik mi pokazuje trzydzieści jeden kilometrów sześćset metrów. A zgadnijcie, ile, ile mi zostało do domu. Wyznaczyłem sobie drogę powrotną, już po drogach oczywiście. dziewięć kilometrów. To wszystko. Cała ta dzisiejsza przygoda. I nie oddaliłem się od domu na więcej niż dziewięć kilometrów. No jak to nie jest mikroprzygoda, to ja nie wiem, co jest mikroprzygodą. Tak ja w moich oczach tą mikroprzygodą zasłużyłem na drożdżówę i na kubek herbaty. I teraz powinienem wam powiedzieć, dlaczego warto eksplorować lokalnie i angażować się w takie mikroprzygody, a czasem może odpuścić sobie dalekie wojaże. Ale nie mam teraz za bardzo weny, żeby to argumentować, chociaż głęboko czuję, że tak jest. Więc po prostu podziękuję za wspólną jazdę. Do zobaczenia następnym razem. Bobry bardzo aktywne, obgryzają sobie te wierzby tutaj.